Zadanie siódme. Zależność drogi od czasu i przyspieszenia w ruchu jednostajnie przyspieszonym, gdy prędkość początkowa jest równa zero, opisuje wzór S równa się A T kwadrat przez dwa, gdzie S droga, T czas, a przyspieszenie. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Przyspieszenie A, poprawnie wyznaczone z tego wzoru, można opisać równaniem. Przepiszmy to równanie w postaci oryginalnej i chcemy z tego równania wyznaczyć literkę A. Co nam przeszkadza? Mianownik i t kwadrat. Na początku likwidujemy mianownik, czyli pomnożymy całe równanie razy dwa. Z lewej strony otrzymamy s razy dwa to dwa s, a tutaj ta dwójeczka z tą dwójeczką się skrócą i otrzymamy a t kwadrat. Chcemy obliczyć a. Przeszkadza t kwadrat. Odwróćmy może to równanie stronami. A t kwadrat niech będzie z lewej strony, dwa s z prawej strony. Jak odwracamy równanie tak, jak, tak jakby w odbiciu w lustrze, prawda, wszystko z lewa na prawo, a wszystko z prawa na lewo, to znaków nie musimy zmieniać. No i tutaj podzielimy całe równanie przez t kwadrat, więc tutaj t kwadrat się wyredukuje, otrzymujemy a, a tutaj podzielimy tylko przez kreskę ułamkową, czyli dwa s przez t kwadrat. No i w tym momencie możemy już zaznaczyć odpowiedź C.